Dzisiaj na grzybkach. Jak ten obraz wrócić? No to... Co my tutaj mamy? Jakieś podgrzybki. O, tu trochę wiatreczku już jest. No to jedziemy dalej. Lokalizacja zmieniona. Trochę spleśniało, to się wytnie. Koło naszego domu jednak nie było dużo grzybów. Wyruszyliśmy dalej za grzybami. Tu jakieś podgrzybeczki małe. Hmm. Coś tam się urwie na zimę. Coś tam może będzie. Na ząbek. Zobaczymy, co tu będzie. Idziemy w buki dalej. Na jakieś prawdziwki. Jak ten czat się włącza? Jedna osoba może coś tam napisać, żeby było widać, czy ten czat w ogóle działa. Nie wiem, czy to trzeba włączyć, czy nie włączyć. W ustawieniach jakoś. Co, Madzia, masz coś? Tu ktoś kopnął pod szybkę. Ludzie chodzą, nic nie widzą. O, ale roboczyłem. Hm. Deszczyk pada. Pogoda jest bardzo fajna. Nie ma wiatru. Chcesz być na live'ie? Na live'ie jestem. Na live'ie. Zobacz, czy dobrze widać. A, to już jesteś na live'ie. Dobrze. Jezu. Dziewczyna nerwowa coś. Całe życie. Chyba słaby zasięg jest. Że tak mało osób. Jedna osoba dała lajka. Koniec. Hm.
Czyżby to kurki? Nie. To nie, ja takich nie zbieram. Już myślałem, że kurki będą ucieszone. A to mi na kurkę jakoś nie wygląda. Nie jestem pewny, to nie zbieram. Jak tu się przebić przez tą gęstwinę? Ja pierniczę. Idziemy na lewo jakoś. Minąć to. Ależ zlagowało przez moment. W lewo. No i straciliśmy zasięg. Czy ten telefon nie nadąża, czy, czy, czy zasięg? Ja już nie wiem. Pójdziemy tutaj w prawo i tu prosto. Nie wiem, czy ten w ogóle czat działa, bo nikt nic nie pisze. <laughs> O ludzie.
Jeszcze raz zacząć mi wyjebie ci ten telefon.
O nie. Po co te nerwy? O, sosenka. Się mocno tnie.
O, paryja dzika z lewej strony. Lożki nie ma na razie. Lepiej, żeby lożka nie wyskoczyła. Tutaj były. Sobie poryły i poszły. No, tak się zacina wszystko. To będzie zaraz te bagno, nie? Co żeśmy omijali. Jakaś kozia broda jeszcze mogłaby jedna wskoczyć. Dzisiaj jedna znaleziono. Jeden prawdziwek, jedna kozia broda. Reszt, reszta pod grzybki wszystko. No, puszki wszędzie. O! Ogrodzenie. Kurczę. Macie. Rzeka z lewej, to my na prawo idziemy w te bokowe lasy. Co już tak idziemy pół godziny, nie możemy dojść. Idziesz, Magda? Gęstwina niesamowita. Jakieś ciekawe fanty może wlecą, jakieś grzybki. Kuźwa mać. Co tu się dzieje? Gęstwina. O ludzie.
Aha. Tutaj w lewo. Drugi raz tu jestem w tym lesie. Tu ogólnie nie chodzę po tym lesie. Ładny buczek. Tnie się, bo jest pewnie zła, słaby zasięg w lesie. Lepszy telefon musiałbym kupić. Kiedyś. O, jest, jest te bagienko. O, kozie brody są. No i dobra, jest to, co lubię. Czyli ładujemy. Korzeń musi zostać. No, sobie został. Pakujemy. O, pyk, pyk, pyk. O, jeszcze ślimaczek. Ślimaka nie chcę. W zestawie. O, dobra. No dobra, to idziemy dalej. Kozie brody dwie znalazłem. Dziewczyny nie kameruję, bo nie chcę. Nie życzę sobie, no to nie kameruję. Tu musimy iść prosto. Dąbczek rośnie. Tak. Mhm. Akurat ten las mi się podoba, bo jest gęsty, mało wycięty. Akurat tutaj nie wycinali. Skupili się bardziej na tym lesie, co mieszkam w Pieńkówku. Jaki mam zasięg, że tak mulić? No zasięg jest dobry. Dziwne. Spróbuję przerwać jeszcze raz. Lepiej zostawić, bo to się jeszcze zepsuje jeszcze gorzej. Jakby ktoś napisał coś, ale tak nie wiem, czy ja czegoś nie włączyłem. Nie wiem, czy te komentarze są nie, nie włączone, że nikt nie pisze. Dobra. Nie muszą być komentarze. Idziemy tam.
O ja pierdzielę. No w te buki idziemy.
Znowu się zgubimy jak wtedy.
Nikt się nie zgubił. O.
No dawaj, lepsza trawa.
Dobra. <laughs> Lepsza trawa. Ja już pół wiadra mam. Jeszcze godzinę i mogę wracać. Gdzie te buki? Ładne. Taki zagajnik bukowy stary. Gdzieś tam na wprost. Nie jest źle. Już trochę grzybów jest. Zobaczymy. Holender. Puszki wszędzie, mocne. Mocni pilarze tu pracowali, że takie mocne puszki. Co to jest? Tradycyjne mocne, siedem procent. O ludzie. <laughs> Ale tu sosenkę położyło. Nie, ten live się coś za mocno zacina. Muszę chyba to przerwać i jeszcze raz puścić. Ja widzę, jak co tu się dzieje przecież.